Witajcie kochani, witam Was bardzo ciepło w pierwszym premierowym odcinku nowego programu W 20 minut, bo tyle też mamy na przepytanie naszych gości. Dzisiaj piękny, wspaniały pierwszy gość. Poproszę o imię.
Aldona Jankowska. Czy mogę sobie pozwolić pozaklinać przestrzeń?
Tak.
Na ten pierwszy raz, na ten pierwszy program przez lewe ramię wszyscy widzowie. Tfu, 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 tfu. Przybij piątkę. Idziemy.
Dobrze. Znak zodiaku.
Baran. Urodziłam się 2 kwietnia jako spóźniony żart prima aprilisowy, bo to miał być 1 kwietnia i urodziłam się, słuchaj, nogami do przodu. Tak zrobiłam fryt i po prostu.
Teraz nie uwierzysz. 2 kwietnia urodziła się także moja mama.
Dobrze. Oj, to nie masz łatwo, powiem Ci.
Dobrze.
<laughs>
Mam bardzo łatwo. Pozdrawiam Cię, mamusiu. Aldonko, gdyby anioł, złota rybka, dżin mogli spełnić Twoje trzy życzenia, jakie by to były życzenia?
To już na pewno byłoby życzenie, taka prośba o zdrowie. To na pewno. Już jestem na tym etapie, że cenię bardzo. Wiesz, w młodości szalonej rujnowałam sobie zdrowie od kulisy do kulisy. Teraz pokora, <laughs> zdrowie.
Okej.
Druga sprawa, żebym mogła jeszcze tak trochę porujnować. Więc żebym miała zdrowie na to, żeby jeszcze rujnować to zdrowie, jak będę chciała. A trzecie życzenie, a to mają być takie prywatne czy zawodowe?
Z jakimi chcesz się podzielić z nami?
Marzy mi się taki teatr w Krakowie, taki teatr rewiowy, taki teatr kabaretowy, gdzie te wszystkie talenty niesamowite, które mamy, i kabaretowe, i śpiewające, i satyryczne, i nie tylko, żeby, wiesz, no wyobraź sobie taki teatr jak na Broadwayu, no, schody fruwają, pióra, te laski wychodzą, panowie cudowni i to jest po prostu olbrzymie, no taki jakiś musical. Rzeczywiście brakuje mi w Krakowie, podkreślam, gdzie mieszkam w tej chwili, brakuje mi takiego miejsca, brakuje mi takiego teatru. Chciałabym coś takiego móc stworzyć, mieć na to pieniądze, żeby móc tych młodych, pięknych ludzi zatrudniać, dawać im szansę. No ale wiesz, ale rybka nie śpi, to akurat.
No, niektóre są wybrakowane, spełniają tylko jedno życzenie, a u nas trzy, wiesz.
O-o. Dobra, to już jest dobrze.
Gdybyś mogła poznać dowolną, sławną osobę, żyjącą bądź nie, kto by to był i dlaczego?
To jest tak, że czasami mamy okazję na poznanie osoby, która jest dla nas ważna, albo jest okazja, żeby jej to powiedzieć, a my nie mamy w sobie odwagi. Tak było w moim wypadku, ponieważ dla mnie takim wzorem jest aktorstwa i takiego aktorstwa estradowego. To jest zupełnie inna sztuka niż aktorstwo teatralne. Takim wzorem jest dla mnie Hanka Bielicka. I pamiętam, że minęłam się z nią, po prostu się z nią minęłam. Ja miałam wtedy pierwszy program u Szymona Majewskiego, pierwszy raz występowałam jako Zyta Gilowska, więc byłam niezwykle przejęta i zdenerwowana. A pani Hanka Bielicka była wtedy gościem. Ja się z nią mijałam i tak chciałam podejść, powiedzieć jej, że ją uwielbiam, że tyle o niej wiem, że w ogóle jest dla mnie no po prostu wzorem. Ale zabrakło mi odwagi. Pomyślałam, że może po programie, jak już zejdą emocje. I zobaczyłam ją, jak ona trzyma się takiego drążka przed wejściem, drążka od dekoracji, jak się skupia, jak wchodzi. Widziałam na podglądzie, jakie zrobiła show, ale nie podeszłam do niej po programie, bo ona już pojechała, minęłyśmy się i tak dalej. I to jest, ona krótko potem, kilka dni potem umarła. To był jej ostatni występ i nie mogę sobie darować, że wtedy do niej nie podeszłam. Także jeśli miałabym taką szansę, a myślę, że będę miała, bo tam na tych chmurkach pani Hanka poczeka, to właśnie Bielicka.
Dobrze, pięknie to opowiedziałaś. Masz talent do opowiadania, wiesz?
Myślisz?
Tak.
Ja się lubię dzielić z ludźmi, lubię z ludźmi rozmawiać i lubię słuchać opowieści. Bardzo długo pracowałam w takim okresie gorszej prosperity zawodowej, kiedy nie było propozycji. Pracowałam jako nauczyciel, instruktor, że uczyłam różnych rzeczy. Uczyłam też takich przedmiotów aktorskich, no jak większość aktorów prowadziłam takie zajęcia. I wtedy w Staromiejskim Centrum Kultury Młodzieży w Krakowie, na Kazimierzu, tam przychodzą dzieci z różnych rodzin, trudnych nieraz, i one opowiadają historię. I wtedy słuchałam z rozdziawioną gębą, a potem, wiesz, wykorzystywałam je. W naszych, no życie pisze takie scenariusze i takie historie, że warto posłuchać i czasami warto powiedzieć swoją ku pokrzepieniu serca <laughs> nieraz.
Gdybyś mogła być zwierzątkiem dowolnym, jakim byś chciała być zwierzęciem?
Ja myślę, że ja jestem gdzieś, wiesz, w naturze już, że nawet już nie mam wyboru, bo to już tam gdzieś w sercu jest określone. Ja mam naturę psa.
Dlaczego?
Dlatego, że się szalenie przywiązuję. No nie zawsze do właściwych panów. <laughs> Ale jak już się przywiążę, to słuchaj, posprzątane.
Okej.
I kocham psy. Sama miałam psa, który odszedł, jak miał 18,5 roku. Taki kundel.
To już staruszek.
I ten pies uratował mi życie.
I w jaki sposób?
Ten pies uratował mi życie w taki sposób, że kiedyś po prostu, najkrócej rzecz ujmując, mieszkałam w takim dość podłym mieszkaniu na Kazimierzu i musiałam się stamtąd wyprowadzić i wszystkie rzeczy, które były niepotrzebne, mi paliłam w piecu. A ten mój pies miał 6 miesięcy. Szczeniak. I no wiesz, zakręciłam ten piec, wszystko pięknie, położyłam się spać na materacu, spałam, bo nie stać było mnie wtedy na łoże. I ten 6-miesięczny szczeniak mnie po prostu obudził drapaniem po twarzy. Ja się tylko uniosłam, zobaczyłam, że ten piec jest pęknięty, że ma takie pęknięcie, że jest czarne są ściany i padłam. I ten pies znowu mnie obudził i ja po prostu się wyczołgałam na korytarz i tak w progu upadliśmy razem z tym psem. I wtedy sobie obiecałam, że nigdy go nikomu nie oddam i że skończy życie przy mnie i ze mną, niezależnie od tego, jak będzie się układał los. No i był ze mną do końca ten pies.
I jak miał na imię?
Bas.
Wiemy, czym się zajmujesz zawodowo. A jak lubisz spędzać wolny czas?
A, wiesz co, nie mam jakichś nadzwyczajnych zainteresowań jak na aktorkę. Znaczy, jak widać, bardzo lubię gotować i jeść. I to jest zdradliwa sprawa, bo jak mam tylko wolny czas, to natychmiast po prostu moja rodzina siada do stołu i wszyscy gotuję, uwielbiam to. Uwielbiam kuchnię, ale to nie są jakieś... Pewnie też nie o to chodzi, żebym tutaj wymyślała coś, co nie jest prawdą. Prawdą jest, że uwielbiam gotować, że uwielbiam pobyć w domu, a jak tylko nie muszę pracować w teatrze, to chodzę do teatru <laughs> i oglądam spektakle.
Dobrze. O, teraz już wiemy, jak Aldona lubi spędzać wolny czas.
<laughs> Dokładnie.
A czy jest coś, czego się irracjonalnie boisz?
Wody na przykład. Nigdy się nie topiłam.
A tu masz wodę.
Nie takiej, nie takiej. Boję się głębin. Pamiętam, że nigdy nie miałam jakiegoś ataku lęku gdzieś, nie wiem, w windzie, czy na moście, a kiedyś płynąc promem do Szwecji, wyszłam w nocy zobaczyć niebo i nagle uświadomiłam sobie, ile kilometrów tej wody jest pode mną, jaki tam jest świat i po raz pierwszy w życiu nie mogłam się ruszyć ze strachu. Czyli coś takiego, no nie wiem dlaczego, nie wiem skąd. Wody boję się takich głębin. Boję się potwornie.
Pająki?
O! Nie, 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 nie boję się, nie, nie.
Nie. Ćmy?
<laughs> Nie, ćmy są w porządku, pająków tak, pająków nie lubię i unikam. Ostatnio w Egipcie byliśmy, kręciliśmy film Last Minute i Wojtek Mecwaldowski pokazał mi takiego pająka, go zrobił zdjęcie.
Czy chcesz udzielać za chwilę pomocy pierwszej? Proszę cię.
Właśnie. Tu nie ma, nie?
<laughs>
<laughs>
Powiedz, jaki kolor najlepiej Cię określa? Możesz się zastanowić.
No, takie pytania przygotowałaś podchwytliwe, bo one niby ten, ale jednak.
Starałam się.
Wiesz co? To jest oczywiście też związane z nastrojem, ale czerwień.
A wiesz, że pomyślałam od razu o Tobie w kolorze czerwonym?
Tak?
Mhm.
Ciekawe. A dlaczego?
Baran, ogień, czerwień?
No. Tak, czerwień jest mi pomocna, choć w domu wokół siebie nie mam czerwieni. Czerwieni używam, kiedy wychodzę, czyli jakby do boju, a równocześnie do ogrzania atmosfery. Czerwień jest mi chyba niezbędna po prostu do życia.
Zakładam, że nie kłamiesz. Ale jeśli już nie mówisz prawdy, to w jakich sytuacjach, dlaczego?
Znaczy, oprócz tego, że żyję z kłamstwa, bo jestem aktorką, więc mówię wtedy, kłamię, jak dobrze płacą, prawda? <laughs> Nie, no to rzeczywiście ironia, ale no, jest w tym na pewno też jakaś prawda.
Dobrze.
Wiesz co, powiem tak. Jeśli unikasz prawdy, albo kręcisz, albo nie do końca ją mówisz, no to znaczy, że kłamiesz. I kłamię w takiej, ja się boję ranić ludzi. Nie dlatego, że jestem taka szlachetna, nie, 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 bo taka jestem jak każdy z nas. Natomiast jak mogę w takich jakichś sytuacjach ekstremalnych, natomiast zdarzało mi się też mówić, znaczy być w sytuacji, kiedy mówiono mi, dobra Aldona, mów. Mów mi prawdę. Czyli odpowiedź na Twoje pytanie brzmi: niechętnie kłamię, naprawdę niechętnie i nie należy tego mylić, że aktorka to ona chętnie kłamie, nie? Ale jeśli to właśnie w takich sytuacjach, gdzie boję się, że ta prawda będzie ranić, albo staram się ją dozować. Tak mi się wydaje. Natomiast nie znoszę intryg.
Niektórzy z tego żyją, Aldonko. Był czas przywyknąć. Gdybyś mogła mieszkać w dowolnym mieście, w dowolnym państwie, nie zważając w ogóle na fundusze, jakie by to było miasto, państwo?
Oprócz Polski, którą kocham i absolutnie nie zamierzam się stąd wyprowadzać, to by była Norwegia.
Dlaczego?
Wiesz co, ja krótko po szkole teatralnej pojechałam na stypendium do Norwegii, bo właśnie tam, znaczy będąc na studiach, poznałam dziewczynę wtedy, to były lata przecież 80. Wyjazd do Norwegii dla mnie, dziewczyny takiej po studiach, co miała 3 pary rajstop, wiesz, torebkę i zestaw sztućców i kubek. To dla mnie ta Norwegia to był w ogóle... A ta moja przyjaciółka mi opowiadała, Norweżka, o tej Norwegii, o fiordach, że to tak. No i bardzo chciałam zobaczyć Norwegię. I przedziwna sprawa się wydarzyła, bo przecież miałam wtedy 23 lata, kiedy po raz pierwszy zobaczyłam fiordy. I pierwsza moja myśl, kiedy zobaczyłam fiord, czyli te góry, które wchodzą w morze, Te kolory wody, poczułam to powietrze. Pierwsza moja myśl to było, że mogłabym tutaj umrzeć, położyć się na tej skale i tak kiedyś umrzeć. A w ogóle, a może, być może, wiesz, i w ogóle nie miałam przecież jakichś depresyjnych myśli.
Czyli byłaś już tam kiedyś, w innym wcieleniu.
Więc Norwegia jest takim moim drugim miejscem na ziemi.
Aldonko, ponieważ wiemy, że lubisz gotować i lubisz smakować, twoja ulubiona potrawa, no dla ciebie trzy.
Mhm.
Mogą być też słodycze.
Uhuhu. Na przykład, słuchajcie, niesamowite są makiełki. To się robi, bo teraz jesteśmy krótko po. To się robi na Wigilię w województwie poznańskim, w Wielkopolsce w ogóle. I to jest dużo maku z rodzynkami, wiesz, z migdałami, to z taką słodką bułką. Boże, jakie to jest dobre.
Czyli to, makiełki, numer 1.
Makiełki. Numer 1. Bardzo lubię ryby. Bardzo lubię ryby, łososie. I dobrze je robię, bo mieszkałam w Norwegii trochę, to robię dobrze. I trzecie to jest rosół mojej mamy. Ale tylko mojej mamy. Podstawa. A poza tym wszystko, co jest dobre i bardzo chętnie. A co, jest coś do jedzenia? <laughs> Po?
Słuchaj, możemy o to zadbać, a ze słodyczy coś takiego, wiesz, czekolada, wszystko.
Wszystko, wszystko.
Wiesz co, im dłużej z tobą rozmawiam, tym więcej mamy wspólnego.
Wszystko, nie ma takich słodyczy, których nie lubię. Dobrze.
Gdybyś mogła mieć nadprzyrodzony dar, nie wiem, znikanie, pojawianie się, latanie, jasnowidzenie, strzelanie ogniem.
Chciałabym, wiesz co, uzdrawiać. Dlatego, że jest taka niemoc w chorobie i w tym, jak musimy oglądać choroby bliskich, nie tylko bliskich. I jest w to wpisane tyle bólu, nie tylko oczywiście w to oglądanie choroby, ale przede wszystkim w chorowanie, w te cierpienia związane z tym, że no, po prostu czasem nas boli, coś nam dokucza, czasami to już są poważne sprawy, czasami nasi bliscy odchodzą. Chciałabym móc uzdrawiać, ale też akceptuję to, że mamy określony czas na tym świecie. Ale kiedy odchodzą dzieci, kiedy, wiesz, to jest, więc to chciałabym taki mieć dar.
Dobrze, ponieważ zeszłaś na bardzo ciężkie tematy, to ja cię poproszę o jeden dar taki, wiesz, spektakularny. Oprócz uzdrawiania.
Oprócz uzdrawiania, dar spektakularny, żeby każdy człowiek miał nadzieję, wiesz, żeby miał, o, inaczej, żeby miał pasję na przykład. Ludzie, którzy nie mają żadnej pasji, którzy nie mają radości zrobienia czegoś, oni są bardzo, bardzo smutni.
Aha, czyli byś tak wchodziła?
Żeby każdy miał takie jakieś światełko w tunelu. Ja bym mu tam zapalała, jakbym mogła.
Kochani, kończymy pierwszą część naszego spotkania z Aldoną. Teraz krótka przerwa i po przerwie kolejny zestaw pytań.
Wow.
Zapraszam.